Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w szybkim, krótkim vlogasku. Jeżeli wygląda trochę, jakbym był naćpany, nie, nie jestem, mam tylko jakieś dziwne wiksy ze snem, ale żyję. Wiecie lub nie, szybka informacja, mój komputer zdechł wczoraj, ale już dzisiaj wróci na nogi, ale przez brak dostępu do gier postanowiłem nagrać wam tą małą informację vlogową. Wiecie lub nie, Komputronik robi eventy z cyklu Komputronik Gaming i kolejny taki event będzie się odbywał we Wrocławiu już w tą sobotę w galerii... Jaka to była galeria? W galerii... Czy może to się nazywa nie galeria? Magnolia Park w każdym razie się to nazywa. Będzie się to odbywało w ten weekend 10 i 11 września od 9 rano do 20 wieczorem. I uwaga! Pewnie domyślacie się, ja tam będę. Dokładnie mówiąc w sobotę. Będę tam tylko 10, nie będę tam 11. Będzie ze mną Seto oraz będą Ziemniak i będą tam różne atrakcje. Wymieniając atrakcje z mojego monitora, mamy turniej League of Legends, turniej Hearthstone, turnieje 2 na 2 w Counter-Strike Global Offensive, symulatory samochodowe Dirt Race oraz konkursy z atrakcyjnymi nagrodami. Pewnie będzie jakaś scenka, rozdawnictwo, rozrzucanie gadżetów, konkursy. Tak więc sporo dobrego. Jeżeli chcecie spotkać mnie, Ziemniaka oraz Seto, wpadajcie. Wrocław, ta sobota. Event zaczyna się o 9. Kiedy my tam przyjedziemy, nie wiem, ale pewnie będziemy celować w okolicy godziny 13, 14. Śledźcie nasze socjalki, bo pewnie będziemy doprecyzowywać godzinę już na miejscu. Tak więc to chyba by było na tyle. Link do wydarzenia macie w opisie. Tutaj macie też taką piękną planszę, która dokładnie obrazuje wam mniej więcej, o co chodzi, co się będzie znajdowało, jacy są partnerzy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to chyba tyle. Mam nadzieję, że spotkam się z dość dużym gronem was już w sobotę we Wrocławiu, ponieważ dużo osób było w Krakowie, dużo osób, jeszcze więcej nawet osób było w Rzeszowie. Liczę, że powtórzymy frekwencję w sobotę we Wrocławiu. Coś nie do końca mówię, bo widzę, że mi się bateria kończy i muszę troszeczkę zasuwać. To było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i pa!